Witam bardzo serdecznie na kanale MiMeRuna. Każdego Ciebie. Tak pomyślałam, kochani, że może jeszcze jeden filmik. <laughs> Tak dzisiaj mnie niesie, żeby czytać dla Was. Może po prostu miłość. Miłość dla każdego Ciebie. Sprawdzimy sobie karty dla pierwszej grupy i karty dla drugiej grupy. Zobaczymy, co słychać w miłości. Wybierzcie sobie grupa numer 1, grupa numer 2, grupa numer 1 i grupa numer 2. Kwarc denny i czysty kwarc, grupa druga. No dobrze, kochani, karty na dopowiedzenie mam przygotowane. I sprawdzimy sobie pierwszą grupę. Odłożymy kartę drugiej grupy i sprawdzimy, co pierwsza grupa ma w zakresie miłości. Dla pierwszej grupy, co karty przygotowały. Uruz, kochani. Tiwaz. Mannas. I tu zostawimy sobie, później dopowiemy. Uruz, Tiwaz, Mannas. Kochani, jakby dwa przekazy tu widzę już na samym początku, ale zaczniemy od pierwszego, a później powiem. Dla osób, które mają szansę, czyli dla singli, które mają szansę na poznanie nowej osoby, bo karty mówią o nowych możliwościach, o ciekawej perspektywie, o nowym początku, czyli jest szansa na poznanie nowej osoby. Na poznanie nowej osoby.
Tu przekaz jest taki, oznacza uczucie stałe, stabilne. Partnera, którego poznasz, będzie to osoba godna zaufania, konkretna osoba, ma szansę na silny związek, taki stały, dający energię do osiągnięcia wspólnych celów, partnera, który będzie dawał Ci wsparcie, ochronę, ostoję, który nie cofnie się przed niczym, aby rodzina była bezpieczna. Może to być osoba o dobrze zbudowanej sylwetce, silnie zaznaczonych mięśniach, silnym karku. Może być to osoba wojskowa, osoba aktywna, konkretna, taki urodzony przywódca, ale przy tym też łagodny. Jeżeli chodzi o kobietę, to zazwyczaj kręcone włosy, większy biust, zdecydowany taki chód, silne dłonie. Osoba spod znaku panny, wodnika, koziorożca lub, kochani, strzelca. Stabilny, opiekuńczy partner, pełen ciepła. Człowiek, który wie, czego chce po doświadczeniach. W związku <laughs> namiętność, seksualność, pociąg, płodność. Może to być też człowiek, który poszukuje, taki poszukujący, który rozwija się duchowo. Prawdziwy przyjaciel, któremu będzie można zaufać, tak, na którym będzie można polegać. Szansa na harmonijny związek dzięki właśnie pracowitości, odpowiedzialności i rozwadze, który będzie zapowiadał dostatnie życie i szansę na ślub. Możecie się poznać gdzieś w górach, gdzieś na łonie natury. Przyroda jest tu bardzo tutaj jakby nakreśla się. Możesz poznać tą osobę na jesieni tego roku. Może będziesz urlopował we wrześniu i wyjedziesz w góry i tam poznasz tą osobę. To będzie bardzo wartościowy człowiek, <laughs> właściwie właściwy człowiek do takiego konkretnego, bardzo stabilnego związku. I jeżeli poznacie się na jesieni tego roku, to szansa w przyszłym roku w czerwcu, czyli tak za około 9 miesięcy, na zalegalizowanie tej relacji, czyli ślub, kochani. Dla innych przekaz taki, że być może jesteś już w związku, I na jesieni tego roku będziesz właśnie wchodził w związek małżeński. Być może, że teraz jakieś małe niesnaski, nerwy, <laughs> nieporozumienia, ale tu runa Uruz będzie naprawczo tak wpływała na związki, ożywi uczucie w miłości, przyjaźni. I tak jak wcześniej mówiłam, oznacza tutaj takiego stabilnego partnera, godnego zaufania. Mówi też, że łączy Was takie stabilne, konkretne uczucie i związek jest obudowany tak na takiej stałości, na konkretnych fundamentach. Jest to taki silny związek, który da energię właśnie do tego, abyście razem wspólnie osiągnęli jakiś cel, może razem prowadzicie firmę. Partner będzie tutaj dla Ciebie wsparciem, ochroną, ostoją i to jest dla Ciebie bardzo wartościowy człowiek, dlatego zdecydowałaś, czy zdecydowałaś się właśnie na ślub. Jest między Wami namiętność, seksualność, pociąg, płodność. Rozwijacie się duchowo też oboje, wspieracie się nawzajem, rozumiecie. Jest to osoba, która jest prawdziwym przyjacielem, na którym można polegać, któremu można ufać. Bardzo harmonijny związek, który zapowiada Wam dostatnie życie i właśnie być może, że jesienią tego roku będziecie stawać na ślubnym kobiercu. Będzie to wejście w to nowe życie, będzie to dla Was ten nowy początek, a za 9 miesięcy będzie <laughs> może powiększenie rodziny. Oczywiście w kartach tu nie widać, ale terminowość 9 miesięcy jest. Karty mówią o płodności, więc bardzo duże szanse na to, że potomek <laughs> za 9 miesięcy się narodzi. Także pamiętajcie, że małżeństwa zawarte w energii tutaj runy, tak, <laughs> Mannaz, kochani, to szczęśliwe i trwałe związki. Sprawdźmy sobie, co magiczne syreny i delfiny mówią. Przyjmij pomoc nieba. Modliłeś się o pomoc, więc zejdź z drogi i pozwól niebu, aby ci pomogło. Więc nawet jeżeli są jakieś niesnaski, jakieś nerwy, otwórz się <laughs> na pomoc wszechświata, nieba i nie rób nic na siłę, zostaw, <laughs> niech się dzieje.
Przeczytamy sobie. Pytałeś, co teraz powinienem zrobić? Ta karta odpowiada: zaufaj, że twoje modlitwy zostały usłyszane i wysłuchane. Po prostu odpocznij, wycisz się, w końcu prosiłeś o boską interwencję, więc zejdź na bok i pozwól na inwencję nieba, bo to jest pomoc, o którą się modliłeś. Możesz pomóc sprawom zainicjowanym twoimi modlitwami poprzez cichą kontemplację. Poproś niebo, aby dało ci bardzo jasne, łatwe do zrozumienia wskazówki, pozwalając ci dowiedzieć się, czy masz podjąć jakieś działanie. I ciesz się świadomością, że twoi aniołowie i przewodnicy z miłością otaczają ciebie i twoją sytuację. Być może <laughs> macie właśnie zaplanowany ślub, a coś tam się właśnie, jakieś malutkie niesnaski wkradły i teraz spanikowałeś. <laughs> Tak, ale pamiętaj, masz siłę, moc. Nie ustawaj w drodze do celu. Tak? Pamiętaj, wszystko możesz. <laughs> Ale partner godny zaufania. Prawdziwy przyjaciel, z którym można ubudować szczęśliwy i trwały związek. I z kart opiekuńczych wybór. Rozważ ponownie swe zobowiązania. Masz prawo zmienić zdanie. Taka jest podpowiedź. Decyzja należy do ciebie. Karty przedstawiają tak wejście w nową relację dla niektórych, dla niektórych zalegalizowanie związku już <laughs> na jesieni tego roku. Inni na jesieni tego roku mogą poznać osobę godną zaufania do wartościowego związku. Kochani, przyjmijcie pomoc z nieba i rozważcie ponownie swe zobowiązania. Może jakoweś macie. To był przekaz dla pierwszej grupy, dla dymnego tak, kwarcu. I teraz, kochani, przekaz dla grupy numer 2. Sprawdzimy sobie, co tutaj drugą grupę czeka w miłości, kochani. I mamy grupę numer 2. I mamy karty. Ingwaz, Isa i Laguz. Widzimy karty? Widzimy. To sobie zostawimy na później. Słuchajcie, kochani, tak jak w pierwszej grupie, tak i w drugiej widzę dwie wersje. Pierwsza mówiąca, że jesteś w kluczowym momencie swojego życia.
To czas, w którym lepiej zrozumiesz swoje relacje, będziesz bardziej skupiał się na duchowych zadaniach, ponieważ potrzebujesz wyciszenia, wewnętrznego spokoju, medytacji. To pozwoli Ci na lepszy wgląd w siebie, w swoje życie. Karty mówią tutaj o kobiecie w ciąży, o tym, że teraz właśnie masz czas, żeby się zagłębić, przemyśleć pewne rzeczy. Okres zastoju, stagnacji, opieki, pielęgnacji. Wykorzystaj ten czas dla siebie. To pozwoli na uwolnienie takiego poczucia osączenia, osaczenia ciągłymi przeciwnościami, jak jakieś były. I karty tu też mówią, że na przedwiośniu za 9 miesięcy narodzi się nowe dzieciątko. Także ewidentnie karty mówią o kobiecie, może to ty właśnie jesteś w tej chwili w ciąży albo twoja partnerka i oczekujecie na przedwiośniu dzieciątka. Dla was też przygotowania do ślubu. Karty mówią tak jakby o tej izolacji 9-miesięcznej. Ważna osoba spod znaku wodnika, kochani, i ryby, albo wodnik, albo ryby. Czas pełen szczęścia. Okres takiego dojrzewania, do przyjęcia odpowiedzialności, tak, za drugiego człowieka. Też przygotowania do ślubu. Karty tu mówią o partnerze opiekuńczym, spokojnym. Mówi też o młodych ludziach, którzy wspólnie właśnie podjęli decyzję o wspólnym życiu, może też wspólnie pracują, mają jakieś wspólne przedsięwzięcia. Karty tu mówią o harmonii, o prawdziwej miłości w związku. Mówią tutaj o osobie też dojrzałej, statecznej, odpowiedzialnej, konkretnej. Może to być szczupła osoba. Może mieć siwe włosy, może mieć młody wygląd. Też widzę tutaj niebieskie, jasno-szare oczy, taki ciepły wzrok, duże dłonie, osoba godna zaufania. Można jakby tak, godna zaufania. Karty tutaj też mówią o zatrzymaniu, tak, w tym czasie na odpoczynek, że warto medytować, odpoczywać, dbać o siebie, o swoje dzieciątko i oczekiwać na przedwiośniu za 9 miesięcy potomka. Taki jest przekaz dla jednej grupy. Druga wersja, kochani, może być taka, że jesteś osobą po przejściach, po jakichś ciężkich traumach, być może po jakimś nieudanym związku i jakby czas zagłębienia się w siebie, czas przemyślenia pewnych rzeczy, zajrzenia głębiej, tak, przemedytowania.
I być może jest taki czas zatrzymania, zadbania o siebie. Potrzebna jest ta regeneracja, żeby przemyśleć pewne rzeczy, żeby uzdrowić serce, żeby nie wchodzić już w kolejną relację, bo kiedy nie będziesz miał uzdrowionego serca, możesz skrzywdzić tą kolejną osobę, więc jakby daj sobie tutaj czas takiego zagłębienia siebie, samorozwoju, samorealizacji, być może edukacja, być może czas, który potrzebny jest na uzdrowienie i otwarcie serca na coś nowego, które może przyjść w przyszłym roku, na przedwiośniu, za 9 miesięcy. Możesz wtedy doznać takiej idealnej miłości. Może powrócić twoja pierwsza miłość, tak. Może ktoś powrócić z przyszłości. Wrażliwy człowiek, tak. Będzie duże uczucie. Osoba wtedy godna zaufania. Tak, może przerobiła też, jeżeli to jest osoba, która powraca, może przerobiła, zrozumiała swoje błędy i wejdziecie, dacie drugą szansę. Albo całkiem nowa osoba, która gdzieś cię zaskoczy, będzie to bardzo dojrzała osoba, odpowiedzialna, konkretna w działaniu, która jakby no, będzie godna zaufania, tak? I karty tu podpowiadają, żebyś był jak płynąca rzeka i słuchał swojego wewnętrznego głosu, tak? Żebyś niczego nie przyspieszał, że ten czas po tych przejściach i tak dalej, jesteś w swoim kluczowym momencie swojego życia, w momencie wzrostu, tak? I daj wzrosnąć, daj uzdrowić się swojemu sercu i otwórz się na nowe w przyszłym roku, na wiosnę. Będziesz gotowy na przyjęcie miłości, otwartości i wtedy możesz ruszyć <laughs> w nowe, tak? W nowy początek i jakby realizować swoje marzenia. Zobaczymy, co magiczne delfiny i syreny. Synchroniczność. Odpowiedź na Twoje modlitwy i pytania przychodzi poprzez synchroniczne wydarzenia. Zwracaj na nie uwagę, aby zwiększyć ich przepływ. Czyli zwróć uwagę na to, co widzisz, czy piórka, czy liczby powtarzające się, cyfry, bo są podpowiedzi od aniołów. Przeczytamy sobie, co tutaj mówi książeczka.
W rezultacie wszystkich Twoich modlitw i pracy nad manifestacją przyciągasz teraz synchroniczne wydarzenia. Te spotkania dające szansę, informacje, które przez przypadek otrzymałeś i inne synchroniczne wydarzenia są tak naprawdę odpowiedzią na Twoje modlitwy. Przez wyciągnięcie tej karty niebo kieruje Twoją uwagę na synchroniczność, przypadkowe odkrycia wydarzające się w Twoim życiu. Im więcej zauważysz tych magicznych wydarzeń, tym więcej będzie się ich pojawiać. Najlepiej zapisz je sobie w dzienniku jako sposób na stymulację większej ilości wydarzeń synchronicznych w Twoim życiu. Zapewne już wiesz, że nie ma przypadkowych wydarzeń. Ta karta odzwierciedla Twoje niedawne skupienie na pozytywnych myślach, skierowanych na Twoje pragnienia. Tak jak magiczny promień energii może wpływać na fizyczne przedmioty, tak Twój organizm i ufność przekształcają Twoje życie w arcydzieło odzwierciedlające Twoje wyższe ja. Przepiękne, kochani. I karta opiekuńcza, mądrość. Nie staraj się kontrolować wszystkiego. Zaufaj mądrości boskiego planu. Zaufaj mądrości boskiego planu. Pozwól na <laughs> porzucenie tego osaczenia ciągłymi przeciwnościami. Tak? Zrób wgląd w swoje wewnętrzne życie. Wykorzystaj ten czas dla siebie, ten czas zatrzymania. Przygotuj się na nowe. No i też, jeżeli jesteś w ciąży, oddaj to Bogu, Wszechświatowi. Dbaj o siebie, dbaj o dzieciątko, przygotuj się na przyjęcie odpowiedzialności za drugiego człowieka. Wycisz się, nie pracuj, to jest czas dla ciebie. Zagłęb się w siebie. Może to czas właśnie wyciszenia, nauki, koncentracji, żeby z pełnym spokojem wiosną przyjąć nowego członka rodziny. Taki jest przekaz na miłość, kochani, <laughs> dla grupy numer 2. Wszystkiego dobrego, kochani. Spełnienia <laughs> marzeń, <laughs> poddania się energii i miłości. Wszystkiego dobrego. MiMeRuna.